Takie polskie frytki, czyli placki ziemniaczane. Niektórzy jedzą je z cukrem, <laughs> ale ja ich nie rozumiem, a inni z gulaszem. O tak, i to jest moja bajka. Chodź, pokażę ci, jak zrobić najlepsze na świecie. Jak używasz mniejszego oczka, będą bardziej puszyste. Jak grubszego, bardziej chrupiące. Następnie ścierasz cebulę. To musiał wymyślić jakiś totalny psychopata. Odciskamy z całej siły naszą mieszankę tak, żeby ciasto było praktycznie suche. Odlewamy nadmiar wody i z samego dna wyciągamy skrobię ziemniaczaną. Jest jej prawie zawsze idealna ilość do placków. Następnie przyprawiamy oczywiście pieprzem i solą i ja dodaję jeszcze majeranek. Do tego jedno jajko i teraz dodajemy tyle mąki pszennej, żeby uzyskać dla nas odpowiednią konsystencję. To, na jak głębokim oleju smażymy, zależy tylko od nas. Najlepiej jest tak, jak olej sięga mniej więcej do połowy placka. Ale jak macie dobrą patelnię i chcecie bardziej fit, to możecie też po prostu z mniejszą ilością. Koniecznie zaobserwuj, żeby zrobić do tego jeden z najlepszych gulaszy do placków ziemniaczanych, jakie znam. A ty jak robisz u siebie w domu placki ziemniaczane? Chętnie też się czegoś dowiem.